Cześć, witam Was serdecznie wszystkich u mnie na kanale. Dzisiaj opowiem historię Nikki Reynolds. Posłuchaj. czternastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, wieczór, Coral Springs, Floryda w U S A. Dyspozytorka policyjna odebrała makabryczny telefon od młodej kobiety, która poinformowała, że zabiła własną matkę. Po przyjeździe policji siedemnastoletnia Nikki Reynolds przyznała się, że dźgnęła matkę nożem. Jacqueline Nikki Reynolds urodziła się szesnastego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. W wieku trzech miesięcy została adoptowana przez państwo Reynolds, Roberta i Billie Jean. Nie ukrywali oni przed dziewczynką, że nie była ich biologicznym dzieckiem. Billie Jean Reynolds zaproponowała, że gdy już Nikki dorośnie, będzie mogła poszukać swojej biologicznej matki. Reynoldsowie byli bardzo religijną rodziną. Robert pracował w departamencie transportu, a Billie Jean była sekretarką. Bardzo kochali Nikki, chcieli przychylić jej nieba, zapewnić jak najlepsze warunki, pozwalali na wszystko. Z ojcem dziewczyna spędzała czas wolny na meczach baseballu, a z matką chodziła na zakupy. Chcieli sprawić, żeby Nikki czuła się z nimi szczęśliwa. Jednak przez niemówienie jej nie, rozpieszczanie spowodowali, że dziewczyna była świadoma, iż może na wiele sobie pozwolić. Była dobrą uczennicą, chodziła z rodzicami do kościoła. W okresie dojrzewania zaczęła interesować się chłopcami, a oni nią. Jesienią tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku sąsiadka Reynoldsów, Patty Gertz, zauważyła przed ich domem radiowóz. Matka dziewczyny poinformowała Patty, że Nikki została zgwałcona po wyjściu z autobusu szkolnego, lecz gdy pojawili się policjanci, zmieniła swe zeznanie. Przyznała się, że wymyśliła historię o rzekomym gwałcie. Zaczęła spotykać się ze swoim pierwszym chłopakiem, nie widziała poza nim świata, bardzo jej na nim zależało. Obawiała się, że może być w ciąży, więc wymyśliła gwałt, by rodzice nie dowiedzieli się, że już jest z kimś w relacji intymnej. Uważała, że gdyby przyznała się rodzicom, iż jest w ciąży, to zraniłaby ich tym. Myśleliby, że ją źle wychowali, jednak Nikki nie była w ciąży, choć matkę zmartwił fakt, że córka jest już aktywna seksualnie. Nie wiedziała, w kim zakochana jest nastolatka. Nikki Reynolds i Carlos Infante, bo tak nazywał się jej chłopak, poznali się w szkole. Rodzicom nie odpowiadał chłopak córki, gdy już go poznali. Sądzili, że przez niego dziewczyna zeszła na złą drogę. W takiej sytuacji Billie Jean postanowiła zmusić córkę do częstszego uczestnictwa we mszy w kościele, niż dotychczas to robiła. Uważała, że będzie tam wśród młodych ludzi, którzy sprowadzą ją na właściwą ścieżkę życiową. Lecz im bardziej matka zmuszała ją do nabożeństw, tym Nikki bardziej się opierała. Wiedziała, że źle robi, ale była tylko nastolatką i nie miała ochoty na słuchanie matki. Z biegiem czasu dziewczyna coraz częściej nie chodziła na zajęcia lekcyjne, co wiązało się z tym, że z dobrej uczennicy stawała się coraz słabszą, oceny miała coraz gorsze.
Państwo Reynolds nie rozumieli, co dzieje się z ich córką. Z dobrego dziecka stała się buntowniczką. Dużo czasu spędzała w swoim pokoju. Nie interesowało ją, co dzieje się wokół niej. Najważniejszy był dla niej jej ukochany Carlos. Miała obsesję na jego punkcie, nic dla niej nie liczyło się poza nim. Całe myśli w pamiętniku poświęcała tylko chłopakowi. Znajdowały się tam wyznania, wiersze, pragnienia. Rodziców bardzo niepokoiło zachowanie córki. Billie Jean nie chciała, żeby Nikki spotykała się z Carlosem. Bała się, jak wpłynie ten związek na zachowanie dziewczyny. Czuła, że nic dobrego on nie przyniesie dla niej. Po wielu latach bierności matka postanowiła być asertywna w stosunku do córki, lecz to nie kończyło się dobrze. Dziewczyna wrzeszczała, robiła straszne awantury. Nie podobało jej się, że Billie Jean już nie pozwala jej na wszystko, jak robiła to do tej pory. Kobieta nie wiedziała, co zrobić z Nikki, nakazy nic nie skutkowały, odmawianie córce także. Dziewczyna nie zmieniła jednak swojego postępowania. Dalej spotykała się z Carlosem Infante. Uciekała w nocy oknem ze swojego pokoju, aby się z chłopakiem spotkać, aby nikt jej nie nakrył na tym. czternastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku matka Nikki odbiera telefon od pedagoga szkolnego, który informuje o zaniepokojeniu zachowaniem dziewczyny. Państwo Reynolds wybrało się na to spotkanie, aby dowiedzieć się, co do przykazania ma pedagog. Spotkanie zakończyło się szybko, lecz następnego dnia, piętnastego maja, mieli ponownie stawić się już na dłuższą rozmowę wraz z córką. Tymczasem Nikki wyznała, że jest w ciąży, lecz Billie Jean nie bardzo uwierzyła córce. Kupiła test ciążowy i okazało się, że wynik był negatywny. Dziewczyna nie była więc w ciąży. Następne kłamstwo zraniło kobietę, mimo iż czuła, że Nikki znowu ją okłamuje. Kobieta jednak nie chciała iść ponownie na rozmowę do szkoły. Postanowiła, że uda się na spotkanie w sprawie zachowania córki do pedagoga parafialnego w Coral Baptist Church. Tymczasem Carlos chciał zerwać z Nikki, lecz dziewczyna postanowiła zatrzymać go przy sobie za wszelką cenę. Mówiła, że jest w ciąży. Poskutkowało, chłopak nie rozstał się z nią, jednak tego samego dnia zdecydowała, że powie mu prawdę. Zadzwoniła i wszystko mu wyjaśniła. Po usłyszeniu prawdy bardzo się zdenerwował i zerwał znajomość. Billie Jean, słysząc, że Nikki rozmawia z Carlosem, wzięła od niej słuchawkę i dokończyła rozmowę. Przeprosiła, że jej córka go okłamała. Nie miał do kobiety pretensji, tylko do byłej już dziewczyny. Również ją przeprosił. Po całej tej nieprzyjemnej rozmowie Nikki postanowiła połknąć dużą ilość aspiryny z apteczki rodziców. Chciała popełnić samobójstwo. Oczekując na działanie tabletek, pojechała z matką do kościoła. W trakcie oczekiwania na pedagoga Billie Jean zaczęła rozmawiać z pastorem Herschelem Chrismanem o córce. Spotkanie Nikki z pedagogiem miało odwrotny skutek do zamierzonego. Pani pedagog parafialna dość emocjonalnie podeszła do tej rozmowy z dziewczyną. Strofowała córkę pani Reynolds, że nie szanuje matki, nie liczy się z jej zdaniem, wrzeszczała dosłownie na Nikki. Dziewczyna nie mogła dłużej tego słuchać, opuściła w złości pokój, jednak wróciła i przeprosiła za swoje zachowanie matkę.
Po tej rozmowie w Nikki nadal odzywały się złe emocje. Zrozumiała, że odebranie sobie życia za pomocą tabletek nie powiodło się, skoro nadal dobrze fizycznie się czuje. Podjęła decyzję, że zabije Carlosa następnego dnia w szkole. Nie wiedziała, że matka nie chce iść na spotkanie z pedagogiem szkolnym następnego dnia. Postanowiła podciąć Carlosowi gardło nożem na jednej z przerw, ale pomyślała, że tego dnia ma mieć spotkanie z pedagogiem. Nie wiedziała, jak wybrnąć z tej sytuacji. Zaplanowała więc, że zabije swoich rodziców, by nie móc iść z nimi do pedagoga, a w tym czasie mogłaby na spokojnie zająć się zabójstwem Carlosa. Planowała nie popełnić jednej zbrodni, lecz trzy. Niestety plan się nie powiódł, bo Robert, ojciec dziewczyny, poszedł wieczorem do kościoła. Zdecydowała, że zabije matkę przed powrotem ojca, żeby posprzątać wszystkie ślady zabójstwa, a gdy wróci, to i jego zabije, a wtedy następnego dnia nie będzie musiała iść z rodzicami na spotkanie z pedagogiem i będzie mogła zabić Carlosa. Nie myślała, jakie może to nieść konsekwencje, zależało jej tylko na wyeliminowaniu problemów. Zdecydowała się działać. Udawała, że myje naczynia w kuchni, w tym czasie Billie Jean znajdowała się w pokoju, pracując przy komputerze. Dziewczyna sięgnęła po nóż, lecz zawahała się, czy dobrze postępuje, w końcu była to jej matka. Niestety, nie potrwało to długo. Zaszła kobietę od tyłu, chciała podciąć jej gardło. Nie udało się jednak i pani Reynolds z krzykiem uciekła do pralni. Nikki pobiegła za nią, uderzyła matkę. Billie Jean upadła na podłogę i w tym momencie córka zaczęła dźgać kobietę nożem, mówiąc przy tym: przepraszam, muszę cię zabić, nie mogę żyć bez Carlosa. Chciała przestać, ale szybko doszła do wniosku, że nie może, bo matka będzie cierpieć, żyjąc nadal, więc uznała, że pozbawi ją życia. Co chwilę pytała, czy matka już umiera. W końcu kobieta poczuła, że zaraz odejdzie z tego świata i odpowiedziała: uchodzi ze mnie życie. Została ugodzona nożem jeszcze dla pewności z trzy, cztery razy. Zadała łącznie dwadzieścia pięć ciosów. W ostatnich tchnieniach życia Billie Jean Reynolds zdążyła powiedzieć, że wybacza córce i że ją kocha. Dziewczyna zrozumiała, co zrobiła. Dotarło to do niej, zaczęła panikować. Zdecydowała się posprzątać ślady krwi i cały bałagan, jaki pozostawiły pchnięcia nożem podczas zabójstwa matki. Spoglądając na kobietę, zadzwoniła na policję, informując, czego strasznego dokonała. Nie ukrywała tego, że to ona jest za wszystko odpowiedzialna. Po krótkim czasie pojawiły się radiowozy policyjne. Policjanci założyli Nikki kajdanki i umieścili ją w radiowozie. Znajdował się tam włączony dyktafon. Nagrało się wszystko, co dziewczyna do siebie mówiła. Modliła się i bez przerwy powtarzała: Boże, proszę, niech ona przeżyje. Proszę, proszę, proszę. To jest dla mnie prawdziwa nauczka. Gdy pogotowie przyjechało, Nikki nadal znajdowała się przed domem w radiowozie policyjnym. Widziała, jak wynoszą jej matkę.
Niestety Billie Jean Reynolds zmarła o godzinie ósmej dziesięć. Wykrwawiła się. Nikki zawieziono na komendę. Po kilku minutach przybył Robert Reynolds z kościoła. Zdziwił go widok policjantów. Nie wierzył w to, że jego żona została zaatakowana we własnym domu, a sprawcą tej tragedii jest jego córka Nikki. Załamał się. Na miejscu zbrodni znaleziono zakrwawiony nóż w zlewie w kuchni. Dziewczyna, zeznając, co wydarzyło się, nagle źle się poczuła. Wymiotowała, została zawieziona do szpitala. Wtedy policja dopiero dowiedziała się, że Nikki Reynolds przed zabójstwem matki zażyła dużą ilość aspiryny, co oznaczało, że planowała wcześniej popełnić samobójstwo. Tego dnia Nikki Reynolds została oskarżona o zabójstwo Billie Jean Reynolds. Spędziła dwa lata w ośrodku dla młodocianych przestępców, czekając na proces. czternastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku rozpoczął się proces Nikki. Prokurator zauważył, że duży wpływ na jej zachowanie, a potem zabójstwo matki miał Carlos Infante, mimo że nie uczestniczył w nim i nie miał nic z tym wspólnego. Była w niego zapatrzona, a matka Nikki uważała, że ich związek ma bardzo zły wpływ na dziewczynę. Adwokat Nikki stwierdził, że jego klientka była niepoczytalna, dokonując zabójstwa. Czy była świadoma tego, że zabija własną matkę? Według biegłych psychologów nie była świadoma tego, co robi. Miała problemy osobowościowe, ale to nie znaczyło, że była niepoczytalną osobą. piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w sądzie zeznawali detektywi, którzy w dniu śmierci Billie Jean rozmawiali z Nikki. Stwierdzili, że była świadoma swoich czynów. Zaplanowała zabójstwo na kilka godzin przed dokonaniem zbrodni na pani Reynolds. Dowodem na to, który mógł mieć duży wpływ na wyrok, było zeznanie pastora Herschela Cressmana. W rozmowie z nim dziewczyna zapytała, czy jak popełni coś złego, to mimo to pójdzie do nieba? Jednak to pytanie mogło także wskazywać wątpliwości, czy po popełnieniu samobójstwa będą jej wybaczone grzechy, choć zgodnie z wiarą dziewczyny, odebranie sobie życia, samobójstwo jest ciężkim grzechem. Obrona uważała, że w Nikki w tamtym momencie przy zabójstwie matki obudziła się choroba psychiczna dziewczyny. Adwokat Nikki wezwał na świadków biegłych psychologów. Zeznali, że Nikki Reynolds cierpi na zaburzenia osobowości typu borderline. Osoba cierpiąca na borderline często ma zmienne nastroje, odczuwa niespełnienie i pustkę. Towarzyszą jej przy tym zaburzenia tożsamości, obniżenie nastroju, brak budowania stabilnych relacji z innymi, a w szczególności tworzenia stałych związków emocjonalnych. Obrona uważała, że coś w niej pękło, jakby nie była tą osobą co dotychczas. Zasugerowano, że gdy dokonywała zabójstwa, mózg Nikki nie funkcjonował jak powinien. Nie tylko jednak choroba miała wpływ na jej zachowanie. Przedawkowana aspiryna mogła doprowadzić do krótkiego epizodu psychotycznego. Po ujrzeniu zwłok matki Nikki trząsnęła się i zrozumiała, co strasznego zrobiła. trzeciego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku ława przysięgłych osiągnęła impas. Sześć osób było za skazaniem, a sześć przeciwko. Minęło pół roku, proces nadal trwał.
Prokurator dalej stał przy swoim poglądzie, że Nikki dopuściła się zbrodni na matce z premedytacją. Zaplanowała zbrodnię na zimno ze szczegółami. Natomiast obrona przedstawiała fakty, że dziewczyna cierpi na chorobę psychiczną. Odnalazła przez agencję adopcyjną biologiczną matkę Nikki, Katrinę Ramos, i wezwała ją na świadka w procesie. Z zeznań wynikało, że także cierpiała na chorobę psychiczną. Podczas ciąży chciała doprowadzić do własnego poronienia, uderzając się wielokrotnie w brzuch. Nikki bardzo wstrząsnęły te wyznania Katriny. Miały podobne zaburzenia osobowości, co wpłynęło pozytywnie na działania obrony. Jednak było dużo dowodów, między innymi w postaci nagrania z dyspozytorką, które świadczyły, że była świadoma tego, co zrobiła. dziewiętnastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku czekano na werdykt ławy przysięgłych. Podjęto decyzję. Nikki Reynolds została uznana winną zabójstwa Billie Jean Reynolds. Dziewczyna załamała się po odczytaniu treści werdyktu. Nie mogła przestać płakać. Katrina Ramos poprosiła sąd, aby Nikki nie trafiła do więzienia, tylko na leczenie w szpitalu psychiatrycznym, by móc dzięki terapii odmienić swoje życie. Nikki zwróciła się pierwszy raz do sądu, by zrozumiał, że nie chciała tego robić, nie wiedziała, jak mogło się to stać. Nie chciała skrzywdzić matki. Sama zaproponowała, by nie wysyłano jej do więzienia, a do szpitala na terapię. Sędziego to nie zmiękczyło. Dostała najwyższy wyrok kary na Florydzie, czterystu dziesięć miesięcy, czyli trzydziestu czterech lat pozbawienia wolności. Nikki Reynolds miała swój wyrok odbywać w więzieniu w Quincy na Florydzie. Robert Reynolds, ojciec Nikki, ponownie wziął ślub w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Nie kontaktował się z Nikki od momentu pójścia jej do więzienia. Carlos Infante, były chłopak Nikki, wstąpił do piechoty morskiej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Wziął ślub i doczekał się dwójki dzieci. I tak kończy się tragiczna historia rodziny Reynolds. Jedyna decyzja, która zniszczyła wszystko. Jeśli słyszałeś o tej historii, albo cię zszokowała, zainteresowała, zasmuciła, podziel się w komentarzu. Chętnie przeczytam. Serdecznie przepraszam, jeśli były jakieś szmery, szczeki mojego psa, nie wiem, jakieś inne zakłócenia, to przepraszam, bo mam nowy mikrofon i próbuję go jakoś ogarnąć, także bądźcie cierpliwi, trochę mnie nie było. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną jeszcze trochę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, przy okazji tak macham rękoma, żeby mi się <laughs> lepiej mówiło. Do kciuka w górę, do skomentowania i zapraszam na moje media tam. Na dole jest wszystko napisane w opisie. Dziękuję za wysłuchanie i standardowo na zakończenie pozdrawiam kryminalnie, Olga Crime.